Al salir y al entrar, el marino te canta esta canción. Yo sin ti no vivo, puerto de mi amor.
Jesteśmy w niezwykłym miasteczku Valparaiso. Valparaiso znaczy Dolina Rajska, ponieważ to miasteczko rozciąga się od Pacyfiku, od oceanu i wspina się na te wzgórza. Zauważmy wzgórza, które pozwalają na przeżycie bezpieczne, ponieważ tutaj to miasteczko kilka razy nawiedzało trzęsienie ziemi. W tym miasteczku tworzył Pablo Neruda, człowiek bardzo znany, człowiek, który otrzymał Nagrodę Nobla. Rozsławiał to miasteczko poprzez pisanie opowieści, wierszy, poprzez tworzenie czegoś, co miało przybliżyć innym to miasto, gdzie żyła uboga ludność. Tutaj w 1541 roku były pierwsze osady, a w 1995 roku to miasto zostało wpisane na listę UNESCO. Odtąd tutaj przyjeżdżają turyści. Miasto jest wspomagane przez cały świat, aby to piękno mogło być zachowane, tym bardziej, że te trzęsienia ziemi pozostawiły wielkie spustoszenie. Tutaj zauważmy, ludzie przyjeżdżają, bawią się, śpiewają dla nich. Jest to wszystko bardzo, bardzo romantyczne i Bogu dziękujemy, że możemy przeżywać tę radość właśnie w tym miasteczku, prawda? Gdzie jest wielka spontaniczność, gdzie jest artyzm na każdym kroku.
Quizás, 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 bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después.
Tutaj widzimy kolejkę, która podjeżdża po nas i zaraz tą kolejką pojedziemy na następne wzgórze. Widzimy, jest to najbardziej stroma kolejka na świecie, wybudowana za czasów królowej Wiktorii. Tutaj wielka radość. Jechać najbardziej stromą kolejką na świecie. Zauważmy, jak szyny idą pionowo i ta kolejka wywozi tutaj mieszkańców na najwyższe szczyty. Proszę bardzo, Jacku, jak tam wrażenia z kolejki? Proszę bardzo.
Niesamowite, niesamowite.
No stromizna.
Kolej nie jest szybka, ale stroma okropnie.
Je, ale zobaczcie, jesteśmy na wysokości kościółka. Tutaj już I popatrzymy, o, tu już widać szczyt wzgórza. Po trzęsieniu w 1846 roku tutaj te domostwa zaczęły powstawać i wspinać się coraz wyżej. Tutaj widzimy właśnie cmentarz. Szczególnym urokiem tego miasta są kolejki Ascensor. 18 kolejek, które wożą ludzi do góry. Tutaj widzimy zabudowę w stylu kolonialnym. Przepiękne uliczki, które wciąż prowadzą w górę. Przed nami hotel Alkohol. Zauważmy, ale kiedy przyglądamy się bliżej, pisze, że ten hotel Alkohol po prostu padł. Inaczej napisano. Tu jesteśmy na Piazza del Mayor. Przed nami Ministerstwo Marynarki, Ministerstwo Kultury, a tutaj pomnik Arturo Prata, który pokonał wojska argentyńskie w walce o Saletrę. 10 km od Valparaiso, a 120 km od Santiago znajduje się przepiękny kurort Viña del Mar. Żeśmy korzystali z kąpieli, chociaż fala bardzo wysoka, jednak była zabawa dzieci bożych. Przed nami druga strona mola, gdzie molem można przejść daleko, daleko w głąb Pacyfiku.